Cześć, witajcie. Ja jestem Grzesiu Lubiąca. Witam was ponownie na serii Polish Car Driving Prawdziwe Życie. Dzisiaj mamy sporo rzeczy do zrobienia. Pierwsza rzecz to ogarnąć nową pracę. Nowa praca, tak. Będzie to, a w sumie nie będę zdradzał, zobaczycie, jak dojedziemy. Zapomniałem wam powiedzieć, jak się nazywa główna postać, bo ja tylko powiedziałem, że główna postać to jestem ja. Ja jestem Grzesiu, a ta postać się nie nazywa Grzesiu. To jest Floryda. Floryda, jak on może mieć? Floryda Lampa. Dobra, podjeżdżamy już do y, Ulenberga. Tutaj będziemy podpisywać umowę na nową pracę. Będziemy jeszcze musieli zajechać y, do Biedronki, zerwać. <laughs> Do Biedronki, Boże, gdzie ja pracowałem. Do Biedronki zerwać kontrakt, że tak powiem, z Biedronką, y, że już tam nie pracuję. O, i chyba jest pan, który... Y, ja tutaj może gdzieś tam bardziej za- zaparkuję. Y, tutaj może to będzie bardziej kultura, kulturalne. Dobra.
O,
Ulenberg. E, dzień dobry, to z panem miałem się umówić?
tak, to pan Brzoza? To dobrze zapamiętałem?
E, tak.
Okej, to panu przyjdzie do biura.
E, dobrze, to ja za panem pójdę.
Tutaj za mną. Okej. Ej, weź ty przygotuj nowy, e, tu papiery, żeby leżały. Tu za chwilę nasz nowy pracownik przygotuje papiery. O, dziękuję. I to, pro, to dla pana. Proszę tutaj i pan tu podpisze wszędzie.
Dobrze, dziękuję.
I już pan będzie mógł jutro pracować.
A, a mogę dzisiaj za- zacząć?
No, można. Jak pan w ogóle chce.
No dobrze. E, rozumiem. A ile dostaję za taką pracę?
Zależy, jaka dalekość pan dojedzie i gdzie jest dostarczenie paczki. Jak dłużej, to jest e, więcej, jak e, krócej, to jest mniej.
Rozumiem.
A tak za najmniejsze to można dostać chyba dziewięćset albo tysiąc złotych.
Rozumiem. To to opłacalna praca jest.
No, nawet.
Yy, dobra, to ja to mam. Macie jakiś długopis tutaj gdzieś?
No, ej, przygotuj go długopis, dzięki. Proszę.
Dobrze, to dziękuję za długopis. Ja usiądę i podpiszę, dobrze?
Dobrze. I pan będzie mógł zacząć pracę.
Dobrze.
Ja już pójdę i pan e, pójdzie sobie, weźmie jakie chce auto, pan może nawet swoim zrobić i dostarczyć te przesyłki nasze.
Dobrze, dziękuję.
Pan o tu, pan o tu będzie obok mojego kolegi Rafała.
E, dobra. To my tutaj podpisujemy e, sobie papiery. E, myślę, że tysiąc złotych za jedną przesyłkę najmniej, to ja myślę, że to jest bardzo dobra zapłata. Patrząc tak naprawdę, bo my nie jesteśmy najbogatsi. E, spłaciłem wszystko, co trzeba było. E, dobrze, ja idę się zapytać tego pana. Proszę pana, a komu oddać papiery?
E, pan tam położy, ja za chwilę do niego przejdę i pan może, może już tu e, wziąć te paczki tutaj i sobie do samochodu przejść i zawieźć te. I od razu pan, e, panu dam takie specjalnie do lokalizacji, taką urządzenie, na które namierza e, lokacja, zresztą tam jest taki specjalnie na półce
Dobra, dużo pan mówi, ja rozumiem.
i tam piszę e, adres i pan wpisze na tym urządzeniu.
Dobrze.
Proszę, i tam jest Polski.
Dobrze, ja idę oddać dla pana.
Okej. Pan dla tego nowego.
E, proszę, kormo, panie Kormoranie. E, dobrze. Ja już mogę zaczynać, tak?
Tak, pan weźmie te paczki do auta i jedzie.
Dobrze. Dobrze.
Jak pan już mówiłem pan.
Dobrze. Tym, na tej, tej piszę, że mam do Rusko czternaście.
To dobrze, to pojedzie.
To ja niedaleko, proszę pana, mieszkam, bo ja w Rusku sześć mieszkam.
O, to fajnie.
Dobrze, i ile razy dzisiaj muszę to po podwieźć?
Ile pan chce?
No dobrze. E, dobrze, to, to wszystko będzie z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, mamy do Rusko czternaście. Ja myślę...
że dobra zapłata będzie z tego. Dajcie znać jak... O kurde, ale przywaliłem. Dajcie znać, jak wy myślicie. Dajcie też znać, czy seria wam się podoba, czy kontynuować tę serię. Eee, ja dzisiaj jeszcze miałem zerwać ten kontrakt z, z Biedronką, eee, więc to też trzeba zrobić. Dobra, to do zobaczenia, jak zawiozę paczkę. No kurde, w przyczepie jestem. Dobra, podjeżdżamy e, pod Rusko. Ciemno już się zrobiło. A tylko jedną przesyłkę udało mi się zrobić. Nie wiem, czy na noc nie będę musiał zostać. Gdzie jest Rusko czternaście? Dobra, mamy Rusko czternaście i jest pan. E, dzień dobry, pan Robert?
O! Tak, ja tu prze- przesyłkę zamawiałem.
Dobrze, będzie tysiąc siedemset złotych.
Okej, proszę tutaj, pan weźmie sobie.
Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.
Nawzajem, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, proste to było. tysiąc siedemset złotych zarobiliśmy. Nie tak źle. E, w sumie nie wiem, czy... W sumie nie wiem, czy wracać do domu, czy zostać tam. E, jakby, czy na noc nie porobić trochę więcej. Chyba pojadę na noc trochę porobić, żeby tych pieniędzy dorobić, bo potrzebny nam jest nowy samochód. Nie oszukujmy się. Eee, więc jedziemy do Ulenberga. Podjeżdżamy znowu pod Ulenberga. Tak szczerze, fajna ta praca, bo ja ogólnie lubię jeździć w tej grze. Eee, więc no, kolejna przesyłka. Chyba tamtego pana nie ma. Eee, kolejna paczka, sprawdzę na tym moim projektorze. Pątnowo? Muszę zobaczyć na telefonie, gdzie to jest, bo ja nie wiem. Pątnowo. Jak ja jestem na C Malechówko, to to jest, ja muszę jechać przez Sławno i na D W dwieście pięć to jest. Dobra, to jedziemy.
Debil trąbi, trąbi na mnie audicą, bo się sam przewrócił. Dobra, dojeżdżamy do Pątnowa. E, mała okolica to jest na D W dwieście pięć. Kolega z Seatem też tutaj chyba ma. E, nikogo nie ma, więc zostawię paczkę. E, pokazuję, że dostałem pieniądze, tysiąc złotych. E, tutaj skończymy dzisiejszy odcinek. E, Floryda jest mega zmęczony, widać po nim. E, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie suba, lajka, e, dzwoneczek. Dajcie znać, jeżeli chcecie więcej zobaczyć. I zgłaszajcie się. Nick macie. Jestem Floryda cztery siedem dziewięć. Może wystąpisz w jednym z tych odcinków. Nara.